Zastanawiam się, od której strony historię ugryźć, którą mam do opowiedzenia, żeby jak najfajniej wyszła, ale to może no od początku w sumie w takim razie.
<laughs> Tak, najlepiej będzie od początku.
<laughs> Będzie chyba najlepiej. Kojarzysz taką platformę jak LMArena?
Nie.
To jest taka platforma chyba generalnie nie jakaś dosyć nowa, ale też nie jakaś dosyć stara, która działa na zasadzie takiego trochę niezależnego benchmarku, czyli zestawienia modeli, nie?
Mhm.
I polega to na tym, że zadajesz jakieś pytanie i tam są różne kategorie właśnie, czy to odpowiedzi tekstowych, czy generowania zdjęć, czy edycji zdjęć, no bardzo szczegółowo jest to tam rozpisane i dostajesz dwie odpowiedzi od modelu, w sensie dostajesz odpowiedź z modelu jednego, modelu drugiego i nie wiesz, które modele ci odpowiadały, jest to losowe i ty musisz wskazać, że albo ta po lewej była lepsza, bo to w takim oknie wizualnym lewo-prawo się dzieje, albo ta po lewo była lepsza, albo ta po prawo była lepsza, albo obie były super, albo obie były beznadziejne, nie?
Mhm. Okej.
I to tworzy taki niezależny ranking modeli tworzony przez użytkowników bezpośrednio, właśnie z podziałem na te różne kategorie. No i w kilku ostatnich dniach mieliśmy nowy tajemniczy model, który zdominował te rankingi w kontekście edycji zdjęć głównie, który nazywał się NanoBanana.
Mhm. Okej.
I generalnie nie było żadnej informacji o pochodzeniu tego modelu, w sensie czy to jakaś firma za tym stoi, czy to jest niezależny projekt, on się po prostu pojawił i gdzieś tam był sobie testowany przez użytkowników.
Mhm.
I co ciekawe, no, zdobywał właśnie topkę tego rankingu w bardzo łatwy sposób. Do tego stopnia, że gdzieś tam w trakcie, kiedy usłyszałem o tym, no, próbowałem na tym LMArena sobie tego potestować. Problem tej platformy jest taki, że ten model jest ci losowo przydzielany, więc jak chcesz konkretną rzecz zrobić, to musiałaś na przykład kilka razy odpytać, żeby on w którymś tam dopiero rozdaniu ci przypisał ten model. No i faktycznie jak tam wgrywałem jakieś takie grafiki, nie chciałem wgrywać niczego takiego osobistego, no bo nie wiadomo jakby co to był za model, skąd on się wziął i kto za nim stoi. No to wyniki dla mnie były takie okej. Generalnie w sensie nie czułem jakiegoś takiego zachwytu, jak ta duża część użytkowników, która pisała o tym, że mamy do czynienia z rewolucją.
Mhm.
Natomiast zaczęły się pojawiać przesłanki w międzyczasie od pracowników Google'a, że To jest jakby model, który może należeć od nich, bo pracownicy Google właśnie zaczęli wrzucać emotikonki na Twittera bananów i użytkownicy też zwrócili nomenklaturę, że nazewnictwo nano dla małych modeli pasuje jakby generalnie do tego, jak Google nazywa swoje modele.
Okej. Mhm.
I właśnie wczoraj dosłownie, ja tego newsa przeczytałem na sam wieczór, Google oficjalnie potwierdziło, że tak, że to jest ich model, który sobie chcieli wcześniej jakby przetestować, właśnie niezależnie wśród użytkowników.
Mhm.
I jest to kolejna wersja po prostu Gemini 2.5 i dostała ona kod Flash Image i jest już dostępna generalnie za pośrednictwem AI Studio czy bezpośrednio w Gemini.
Okej.
No to mówię, kurde, mówię, no nie mogę tego tak zostawić. I pomyślałem sobie, że przetestuję tą edycję zdjęć.
Mhm.
No i tutaj muszę Ci pokazać, my wrzucimy tutaj oczywiście gdzieś na wideo. Zrobiłem sobie zdjęcie, takie zwykłe, jak stoję gdzieś tam u siebie w domu i dałem zwykły prompt, żeby mnie przerobił, że stoję na siłowni. I zobaczyłem to dosłownie po 10 sekundach generowania tego obrazu.
Siłownia dosłownie jak jakaś taka, na której byłam. W sensie, że bardzo realistyczna siłownia.
No, bardzo realistyczne. Moja twarz jest całkowicie w zasadzie zachowana, może poza jakimiś drobnymi.
Tak, tylko wydaje mi się, że te różnice oświetlenia, wiesz, o czym mówię, że twoja sylwetka jednak widać, że jest trochę wycięta jakby, mam wrażenie.
Tak, delikatnie. Tak, że bardzo, bardzo możliwe i podejrzewam, że to jest kwestia tego, że za słabo go zapromptowałem.
Mhm.
I tak też w internecie znalazłem informację, bo ja dosłownie napisałem po angielsku put me in the gym, więc no zrobił perfekcyjnie w sumie to, co powinien zrobić.
A, okej. Ale tak, no bardzo dobrze wyciął jakby samą sylwetkę, nie?
Tak. Tak, i generalnie właśnie bardzo dobrze sobie radzi w tego typu zadaniach i trochę się czuję tak, jakbym dostał to, co obiecało OpenAI, kiedy wypuszczało model 4o ten do generowania zdjęć.
<laughs> Mhm.
No bo faktycznie na kilku jeszcze innych tam przykładach, jak sobie potem robiłem, no to jest w stanie zachowywać właśnie twarz i generalnie elementy obrazu.
Mhm.
Potrafi zmieniać perspektywę, czyli na przykład jak wrzucimy mu zdjęcie z tej perspektywy, to on jest w stanie przekształcić je tak, jakbyś na przykład je od boku robiła, zachowując przedmioty, które były na tym zdjęciu oryginalnym. Zmiana stroju użytkownika, czy też łączenie kilku zdjęć w jedno, no radzi sobie wręcz rewelacyjnie na tle innych modeli i już w tym momencie całkowicie mnie nie dziwi, dlaczego jako pierwszy zdominował ten benchmark w tak krótkim tempie.
Mhm.
No i co ciekawe, jest to generalnie bardzo mały model. Nie znam tutaj dokładnych parametrów, ale są przecieki do tego, że ma on być po prostu wgrany w nowe telefony od Google'a, które się nazywają, zapomniałem jak, Pixele.
Pixel.
Że ma to być model obsługujący właśnie nowe Pixele i ich program do edycji zdjęć.
Generalnie już nawet w tych starszych pikselach tam to dosyć fajnie działało, że można było za pomocą takiej ala różdżki powycinać sobie osoby i jakby poprosić AI, jakby tam była taka funkcja, żeby zmienił tło na przykład, albo żeby wyciął resztę postaci z tła i z tym sobie radził naprawdę fajnie.
Mhm. Tak. Mhm.
Generalnie on jakby tam, nie wiem czy, bo ja mam jakieś tam doświadczenia z Google Pixelem 8 Pro chyba, to nie wiem, czy tam już były jakieś jakby to Gemini było, jest, czy to było jakieś inne narzędzie AI.
Mhm.
Natomiast wiem, że to dosyć mocno podkręcało zdjęcia, na przykład zdjęcia księżyca, zdjęcia słońca.
Ale to chyba już w ogóle standard, że te firmy.
W Samsungu też to jest.
Tak.
Mam Samsunga S23 FE chyba, ale nie radzi sobie tak dobrze jak Pixel.
Mhm.
Pixel robi to naprawdę fajnie.
Mhm. Tak wręcz kinowo.
Że tak, tak, no zastanawiam się, na ile po prostu to jest jakby parametry aparatu, a na ile właśnie to podkręcenie przez AI, nie?
Mm. Nie, no oprogramowanie bardzo dużo ma do zdjęć i to chociażby widać po tym, że dużo telefonów z Androidem, nawet tych tańszych, ma często aparat z lepszą specyfikacją niż niektóre iPhony, a tą różnicę w jakości zdjęć no nadal widać na korzyść iPhone'a, nie?
Widać, tak, no to prawda.
Więc to oprogramowanie do zdjęć no, ma ogromne znaczenie, nie? Jak to potem jest tam przetwarzane.
Że ja generalnie kiedyś słyszałam, nie, no nie zweryfikowałam tego, że iPhone robi zdjęcie, a większość telefonów z Androidem robi screen ekranu.
Okej, to w sensie trochę naciąganie to brzmi generalnie, ale nie wiem.
No właśnie to trzeba by było chyba zweryfikować, ale rzeczywiście jakby coś by w tym było i byłoby to jakieś wyjaśnienie pokrótce, takie mi się wydaje.
No.
No bo rzeczywiście jest tak, jak mówisz, że nawet w tych, porównując te starsze, tak, przed erą całego AI,
Tak, no bo teraz generalnie już raczej większość telefonów tych takich flagowych, nazwijmy to, ma ok te aparaty, nie?
a nawet i nie flagowych, nie?
No nawet takich.
Mi się wydaje, że już teraz to jest jakiś taki standard, że te aparaty są dosyć mocne. Natomiast, nie wiem, na przykład wracając do iPhone'a Xa, tego dziesiątki, tak?
Mhm.
I porównując go z jakimś, nie wiem, Samsungiem, Huawei'em nawet, wtedy były chyba modne w tamtym czasie, to naprawdę porównując te same parametry aparatu, ten iPhone robił dużo lepsze zdjęcia.
Tak, i Huawei nawet obiektywami Leiki się posługiwały, nie? Czyli bardzo dobrych parametrów, znaczy pod kątem parametrów technicznych bardzo dobrymi obiektywami i to gdzieś tam nadal odstawało, nie?
Tak. Mhm.
Od tej jakości zdjęć.
Tak, no dokładnie. Więc no ciekawe, co za tym stało wtedy. No teraz to raczej stoi AI, ale uważasz, że, bo ty mówisz, że oprogramowanie ma znaczenie i że te iPhony się nadal wybijają. Uważasz, że w iPhone'ach jest zastosowane jakby jakieś narzędzie AI, które to podkręca, czy to jest dalej jakby te takie super know-how, które jest zastosowane w telefonach?
Wiesz co, nie wiem, czy koniecznie AI jest tam zastosowane, ale no widać, że gdzieś mają dopracowane to, jak właśnie robić te zdjęcia, jak je przetwarzać, bo może nie chodzi o obróbkę jakby samą w sobie, ale jak robisz zdjęcia aparatem fotograficznym, to możesz je zapisywać na przykład w formatach takich surowych i potem bardzo dużą gamę możliwości masz przy obróbce tego, jak wybijać niektóre tony, jak no, kontrast zachowywać i tego typu różne rzeczy.
Mhm.
I wydaje mi się, że po prostu na tym względzie iPhone ma dobrą jakby kombinację właśnie sprzętu fizycznego z tym, jak oni przetwarzają te zdjęcia.
Okej.
Czy tam jakieś AI siedzi w tle, to się nie wypowiem, bo nawet nie bardzo byłem użytkownikiem kiedykolwiek iPhone'a. Natomiast no, wydaje mi się, że właśnie to też było kiedyś bardziej widoczne, nie? W tych takich latach, no, w tych takich latach, nie wiem, 2015, 2018, to nawet się zawsze mówiło, że jak do filmów i do zdjęć to kup iPhone'a, a jak do całej reszty to bez większego znaczenia generalnie, co ci tam wygodniej korzystać, czy z iOS-a, czy z Androida, nie?
Teraz się trochę zaciera, nie? Mhm. Tak. Czy ja na przykład mam takie spostrzeżenia, że na studiach to jednak iOS jest problematyczny,
Dlaczego?
bo na przykład nie ma tam rozszerzenia PDF jako takiego.
I generalnie większość plików, które ty stworzysz, jest zapisywane w innym formacie niż obsługuje Android i potem są problemy. Ja pamiętam, jak na przykład były problemy z prezentowaniem jakichś treści, już nawet nie w samym PowerPoincie, chociaż w PowerPoincie się wszystko rozjeżdżało ludziom, jeśli mieli iOS-a i podłączali nawet pod zwykły rzutnik.
Mhm.
Jakby nie wiem, z czego to wynikało. O tyle przesyła, jak na przykład nam ktoś przesyłał jakieś rzeczy właśnie z iOS-a, to zawsze był problem z otwarciem tego i tak dalej. Nawet pamiętam w pracy, jak miałam przesyłany grafik i koleżanka nam przesyłała w jakimś rozszerzeniu, które miało być Excelem, to nie było Excelem. W sensie nie mogłam tego otworzyć.
Pewnie jakimś tam wewnętrznym rozszerzeniem, nie?
No.
Podobnym do Excela.
Więc spoko jakby wewnątrz w bańce iOS-a, ale już jak ma się gdzieś tam ma być kompatybilny z Androidem, no to nie działało. Nie do końca wiem, jak w drugą stronę, ale wydaje mi się, że osoby, które dostawały rozszerzenia androidowe, były bez problemu w stanie otworzyć pliki.
Mhm. To kwestia pewnie tego, że my jednak w tej infrastrukturze publicznej, czyli właśnie jak na przykład uczelni, to my jednak mamy ten Microsoftowy soft wszędzie, nie?
Tak. No myślę, że z tego to wynika po części.
I to na pewno robi dużą różnicę, ale jako kontrę tutaj ze środowiska też filmowego odnośnie montowania filmów jest kontrargument, że bardzo często właśnie korzystają z MacBooków i generalnie z tego środowiska iOS-owego, nie tylko w sensie z tych laptopów, bo niezależnie na jakim komputerze odpalisz jakiś program czy zedytowany film, on zawsze ten program w domyśle będzie działać tak samo i w ten sam sposób będziesz robić rzeczy od A do Z, instalując to na Microsoftie i przez to, że Microsoft jest tak sparametryzowany pod tak dużo urządzeń jednocześnie, w sensie Windows, bywają drobne różnice podobno w działaniu tych programów, w sensie z tego, jaki efekt da ci konkretnie zastosowana funkcja w programie właśnie do edytowania.
Mhm. A.
Więc no jednak iOS jest spójniejszym takim wewnętrznie systemem, przez to, że jest dedykowany pod małą, określoną grupę konkretnych urządzeń, nie?
Okej, to tego to nie, jakby nie wiedziałam, że to się może różnić.
Tak, już nie pamiętam, kto mi o tym opowiadał, no ale taki głos gdzieś kiedyś zebrałem, nie? Także tutaj no, chyba zależy głównie od potrzeb, jakie masz jako dany użytkownik.
Tak.
Natomiast wracając jeszcze do NanoBanana aka Gemini 2.5 Flash Image, bo tak się oficjalnie już nazywa teraz ten model.
<laughs>
No we mnie jednocześnie wywołało to zachwyt, jak zobaczyłem tak szybko zedytowane to zdjęcie w tak dobry sposób, no bo podejrzewam, że można jakość zbliżoną do edycji photoshopowej osiągnąć za pomocą tego modelu, odpowiednio go promptując.
Mhm. No tak.
bez konieczności znania jakichkolwiek właśnie metod obróbki zdjęć, a jednocześnie gdzieś tam niepokój się we mnie pojawił, bo już znam skalę fejków, jakie latają po internecie i obawiam się, jak duża ona będzie w momencie, kiedy mamy taki dobry model do edycji. Tym bardziej, że próbowałem gdzieś tam skorzystać do edycji ze zdjęcia osoby publicznej i na początku nie pozwolił mi tego zrobić właśnie, że narusza to jakieś tam zasady, ale jak mu napisałem, że tam wrzuć na zdjęcie mnie i mojego kolegę, to już bez problemu w ogóle opominął fakt, że to jest ktoś znany, nie?
Mhm.
I wygenerował normalnie obraz. Na pewno się pojawia alert podczas wejścia do tego modelu, że na razie nie obsługuje on w ogóle edycji zdjęć, na których pojawiają się dzieci, nie? Więc
No to jest jakieś zabezpieczenie.
to jest jakieś takie dosyć fajne, że tutaj dbamy o to bezpieczeństwo tych najmłodszych. No ale właśnie obawiam się skali tych fejków, które gdzieś tam w łatwy sposób teraz będą dostępne. I to też nie tak, że jakby będziemy mieć styczność z czymś nowym, bo jeżeli ktoś chciał, to i tak znalazł metodę już z obecnymi narzędziami, żeby sobie takie fejki przygotować.
Mhm.
Jednak no, próg wejścia zmniejsza się drastycznie w przypadku takich narzędzi i chyba rozmawialiśmy też o tym przy okazji premiery 4o od GPT, nie?
Mhm.
I finalnie nie wiem, czy potem zobaczyliśmy dużą różnicę w internecie. W sensie, jak ktoś ma chyba siać fejki, to i tak będzie siać fejki.
To też pewnie zależy od tego, w jakiej części internetu się poruszasz, mi się wydaje trochę.
Na pewno, no.
Nie? Że czy trafiasz na takie treści, czy nie.
Zdecydowanie.
No to ja tutaj jako taką kontrę i wstawkę nie mam przygotowanej jakiejś super dużo informacji na ten temat, ale jakby naukowcy pracują nad modelem, który będzie wyłapywał fejki, tak z audio, jak i z wideo.
Okej.
I na ten moment podobno osiąga dokładność 95-99%.
Wydaje się być wysoka.
Bardzo wysoko. I on został zaprezentowany na Cyprze bodajże, na jednej z konferencji w czerwcu tego roku.
Mhm.
No i wiadomo, jakby dalej jest rozwijany i jest opracowywany przez Instytut, czy tam Uniwersytet US Riverside i współpracują oni z Googlem.
To też fajne.
Dobra, czyli mamy gdzieś nawet wspólny mianownik tego wszystkiego.
Mhm, tak. Więc co ważne, model nazywa się Unit, tak? Bo jest to nazywane modelem AI. Czyli model AI będzie walczył z deepfake'ami generowanymi przez inne modele AI. <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi.
Tak. Dobrego człowieka, nie, złego człowieka z modelem AI może powstrzymać tylko dobry człowiek z modelem AI.
<laughs> Tak, dokładnie.
Parafrazując.
Więc zobaczymy, w którą stronę to pójdzie, czy nie zostanie to jakoś zablokowane i czy na przykład nie będzie to też blokowało twórców, nie?
No a jeżeli mówisz w ogóle, że współpracują z Googlem i Google teraz wypuściło tak dobry model, to też mają na pewno bazę wsadową do nauki kapitalną, nie?
W sumie tak.
Żeby dosyć nieźle wyszkolić ten model. No zobaczymy, czasami brakuje właśnie jakiejś takiej weryfikacji
Tak.
odnośnie źródła. Na Twitterze było bardzo dużo fejków ostatnio. Przy okazji spotkania liderów europejskich z Donaldem Trumpem, to dosłownie latały fejki masowo po całych chyba tablicach ludzi.
A. Mm.
Od zdjęć, jak ci liderzy europejscy siedzą gdzieś tam na korytarzu, tacy skuleni pokornie przed tam gabinetem Trumpa czy coś. No i na początku no widzisz to, wygląda to tak realistycznie, że nawet odruchowo na to reagujesz, łapiesz się na to, nie?
Mhm.
Dopiero gdzieś tam z czasem dociera do ciebie ta informacja, czy to przez te community notes, które działają lepiej lub gorzej na tym Twitterze, że ej, to jednak fake, można się rozejść, ale nawet jeżeli to jest fake, to sprostowanie do ilu osób trafi jakby finalnie? Do 10% może maksymalnie z tej pierwotnej grupy odbiorców, którzy to zobaczyli, bo jednak gdzieś tam z doświadczenia no też można zaobserwować, że właśnie sprostowania czy tam wytłumaczenia dokładne no, trafiają do ułamka tych odbiorców, którzy pierwotnie na jakąś tam emocjonującą treść się złapali, nie?
Mhm. No. Tak, i to jest przy jakby każdej sytuacji, już jakby abstrahując od deepfake'ów, nawet jeżeli powiedzmy jakaś osoba publiczna przeprasza kogoś, to te przeprosiny zazwyczaj trafiają do naprawdę ułamka osób, do których trafiła pierwotna informacja, nie?
Tak, tak.
Więc no to zawsze będzie jakiś tam case, natomiast jestem też ciekawa, bo tutaj jest właśnie dużo opisane o obrazach i wideo. A też pamiętam, że chyba nawet to poruszaliśmy w którymś z pierwszych podcastów, że Właśnie nie pamiętam, czy AI, czy generalnie jakby we wszystkich modelach miało zacząć się pojawiać znak, który nie jest czytelny dla ludzkiego oka, czy to na wideo, czy na obrazach, a który jest w stanie właśnie przy odpowiednich narzędziach jakby dać tą informację, że jest treść wygenerowana przez sztuczną inteligencję, nie?
Mhm. Zidentyfikować. Mhm.
Więc zastanawiam się, na ile to na tym bazuje.
No ciekawe, ciekawe, czy to w ogóle gdzieś tam weszło w szeroki użytek, bo w sumie nie wiem.
Nie? No bo to do deepfake'ów?
Ten znak wodny
Aha, no właśnie to tutaj też nie do końca wiem. Natomiast no, jeśli tak, to ta dokładność 95-99 to już nie robi na mnie takiego wrażenia. Ale jeśli nie weszło, to naprawdę szacun, nie? Że jeśli oni rzeczywiście posługują się na takich zdjęciach audio i nie wiem, jakby zaprogramowali na zasadzie, że konkretne na przykład ruchy albo coś takiego. No bo trudno mi też sobie wyobrazić, co może być taką wytyczną, że coś jest stworzone przez sztuczną inteligencję. Wideo, no to może właśnie jakieś konkretne kadrowanie albo następujące po sobie klatki czy coś takiego, a w obrazie jakby, kurczę,
już coraz ciężej, nie?
no bo jest tyle tych obrazów takich różnych, tyle różnych rzeczy możesz zrobić. No i na przykład co w sytuacji, kiedy ty zrobiłeś sobie zdjęcie i zmieniłeś tylko tło.
No może jest jakaś, wiesz, jakiś wyróżnik, nie? No ten model, skoro jest nauczony jakiejś czynności, to on musi to też robić w sposób powtarzalny z różnymi zdjęciami.
Tak, ale wiesz, o co mi chodzi, że jakby, czy to już jest treść wygenerowana przez sztuczną inteligencję, czy nadal przez ciebie? No bo na przykład jeśli ty byś sobie w Photoshopie podmienił tło, to to jest nadal twoje.
No i nadal fake.
Tak.
No, pytanie dobre w sumie, zasadne.
<laughs> Nie? Że jakby chyba trzeba po prostu przeformułować te takie wszystkie rzeczy związane na przykład z prawami autorskimi, nie? Że się robi coraz bardziej skomplikowane.
No troszkę to tak komplikuje rzecz. I generalnie chyba w założeniu jest tak, że treść wygenerowana przez AI, jakby, że się uznaje, że ty jesteś nadal autorem, no bo ty dałaś wsad. I gdzieś tam wkład pracy wykonałaś w ten odpowiedni prompt, że to jest trochę jakby twoja własność intelektualna, nie?
Mhm, okej. No prompt jest twój, nie?
Przynajmniej z takim podejściem się kiedyś spotkałem, że było praktykowane, no ale ciekawe, w jaką stronę to gdzieś tam finalnie będzie zmierzać. Tym bardziej, że nie jestem pewny, ale chyba w przypadku Adobe gdzieś spotkałem się z taką informacją, czyli firmą, która właśnie wypuszcza Photoshopa, After Effects i te wszystkie programy do edycji, nie audio, wideo, no audio w sumie też, no ale chodzi o zdjęcia audio i wideo, Nie chcę teraz zbyt uogólnić, możliwe, że to zrobię, ale że treści jakby, które właśnie edytujesz za pomocą tego oprogramowania, niejako staje się własnością jakby tej firmy. No i to miało na celu tylko pozyskanie danych właśnie pod szkolenie modeli do ich własnych sztucznych inteligencji, nie? I pamiętam takie dosyć duże oburzenie. Być może za bardzo uprościłem temat. Myślę, że na pewno takim jednym zdaniem, w sensie no nie tak bezpośrednio, że firma przejmowała prawa do twoich zdjęć, które tam stworzyłaś, ale no, zdobywała możliwość korzystania z nich, o może w ten sposób jakby, nie? Przez to, przez jakąś tam zgodę, którą użytkownik wyrażał mniej lub bardziej świadomie, więc być może no, mogę gdzieś poszukać jakiegoś artykułu i tam odnośnik dać może w komentarzu, bo to na pewno niewyczerpująco przedstawiłem temat, ale to było takie tylko tło do tego, co mówisz, że te prawa autorskie no gdzieś tam kontrowersyjną, no może nie kontrowersyjną, ale że każdemu zaczyna zależeć powoli, żeby jak najwięcej danych mieć w swoich zasobach, no bo te dane są tak naprawdę teraz kolejnym zasobem produkcyjnym, nie?
Mhm. No, dokładnie. Więc tutaj robi się, wydaje mi się, dosyć skomplikowana sprawa. Nie wiem, tak jak ja na to patrzę sobie, to trochę ciężko właśnie stwierdzić, że jeśli napisałeś prompt i zostało wygenerowane na przykład wideo, to co to już jest twoje wideo, a co z ludźmi, którzy poświęcają na to godziny, plus sceneria i tak dalej, nie?
No i co z ludźmi, którzy wygenerowali jakby pierwotnie wideo, czyli włożyli pracę, które ten model wykorzystał do nauki jakby tego.
Byli wsadem, tak?
Bo to też jest argument przez drugą stronę podnoszony, że no te modele powinny się dzielić jakby, nie wiem, zyskami na przykład, czy jakąś dywidendę płacić jakby twórcom, których wsad został wykorzystany do tego modelu.
Mhm.
Ale jako kontrargument tutaj pada też idea, że jeżeli ja kupię książkę na przykład i przeczytam książkę i na podstawie tego wymyślę jakąś kolejną ideę, no to nie jestem nic winny autorowi tej książki, tak? Ale tutaj z kolei też pada argument, że no, kupiłeś tą książkę, a prawa, w sensie te materiały pozyskane przez AI i legalność pochodzenia ich źródła też jest często debatowalna jakby, nie? Czy to na pewno były legalnie pozyskane źródła. Na papierze zawsze oczywiście tak, ale
No, ale jakby nie wszystkie modele właśnie pozyskują nielegalnie, pozyskują legalnie, tylko użytkownicy tego nie mają świadomości. Tak jak mówisz, na przykład korzystanie z jakichś narzędzi.
Mhm.
Tam naprawdę musisz wyrazić zgodę na bardzo dużo rzeczy.
Tak.
I w momencie, kiedy na przykład masz jakieś oprogramowanie, o którym ty mówisz, że ono jest za darmo, to ono jest właśnie jakby płacisz za to oprogramowanie tym, że mają dostęp do twoich jakby zasobów.
Każdy kolejny prompt, który wrzucasz, też jest potem pozyskiwany, przemielany i wykorzystywany do dalszego uczenia tej sieci, nie?
Tak. I co teraz? Teraz powinniśmy sprawdzać, w jakim stopniu ten prompt został wykorzystany albo przyczynił się do na przykład wypuszczenia nowego modelu i w zależności od tego płacić jakby.
No strasznie, strasznie zawile można to przedstawić, nie? W sensie, że i każda strona to nie jest tak, że to są jakieś tam bezpodstawne zarzuty.
No generalnie.
Każda strona gdzieś tam, wydaje mi się, ma jakąś swoją rację w tym wszystkim.
Tak. I podaje jakieś takie sensowne argumenty, nie?
No, dokładnie, dokładnie. No, zawiła dosyć sprawa. Myślę, że tak akurat wyczerpaliśmy temat, że można by było tutaj skończyć i możemy po prostu na ten drugi temat kolejny nagrać.